Witajcie na moim kanale, jestem Nasze Zwierzaki i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takiego oto kotka. Może to być wszystko, co zechcecie. I nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Na początku wybieramy jakikolwiek ołówek, może to być Wasz ulubiony ołówek albo jakikolwiek ołówek. Wybieramy jakikolwiek, jakąkolwiek rzecz, którą chcemy narysować, na przykład liść, słonia, powiedzmy psa, co tam chcecie. Ja będę rysować kota, bo to, mi, to sobie wybrałam. Dobra, no to może Wam się przydać też gumka do gumowania, a później przyda Wam się też taśma klejąca, zobaczycie do czego. I zaczynamy rysowanie. Swojego kotka skończyłam i on wygląda on tak. Za ładnie się nie prezentuje, ale mam nadzieję, że będzie jakoś wyglądać. Będą Wam potrzebne też nożyczki. A po co nożyczki? Będziemy wycinać, tak, wycinać. Musimy wyciąć tego zwierzaka, co tam macie, od środka. Mam nadzieję, że wiecie, jak się wycina od środka. Jak nie, to mogę Wam później pokazać. Moje dzieło na razie wyszło tak. Niestety aż tak równo nie jest, ale możecie nożyczkami do paznokci też trochę sobie pomóc. Albo wycinać tymi właśnie nożyczkami, a nie, te, a nie na przykład takimi. To powinno Wam nawet pomóc całkiem sporo. Ja tutaj już trochę to próbuję wyrównać, bo właśnie równość zależy od tego, czy ładnie wyjdzie Wam efekt końcowy. Więc ważne jest, ważne jest, żeby to jakoś tak zrobić ładnie, żeby nie było takich odstających końców, tak jak na przykład tutaj. Mój koteł został już trochę wyrównany, ale niestety nie za bardzo, ponieważ y, ciężko takie małe detale wycinać. Jeśli macie y, rysunek z takimi jeszcze bardziej skomplikowanymi detalami, to naprawdę trudno będzie Wam to wyciąć, ale w Waszych rękach y, zależy, jak to będzie wyglądać. Następnym krokiem jest wzięcie drugiej kartki. Tak, druga kartka y, będzie potrzebna, bez niej w ogóle tego nie zrobicie.
I y, wchodzą też w grę farby. Ja mam takie farby tego typu, mam ich więcej, ale na tym będzie polegać nasza praca. Odkładamy śmieci i kładziemy na tu, tutaj kartkę i wybieramy sobie miejsce, gdzie chcemy tego kotełka umieścić. Dobrze, ja już umieściłam tutaj. Postaram się Wam to pokazać pod takim kątem, żeby Wam się wygodnie oglądało. Dobrze. I możecie właśnie umocnić sobie to za pomocą taśmy klejącej. I z drugiej strony. I teraz w grę wchodzą też pędzle. Najlepszy będzie taki pędzel, taki duży. I jakieś małe coś. Małe coś, jakaś karteczka, paleta do malowania, jeśli macie. Ja akurat nie mam, nie mogłam znaleźć. Możecie ją sobie położyć gdziekolwiek i nałożyć na nią farby, których użyjecie. Ja na pewno użyję tych dwóch, tego, użyję też tego i tego. Chyba wszystkich mi się nie uda zrobić, więc odłożę pomarańczowy. To będą te, takie główne, podstawowe kolory. I wyciskamy je sobie. Jak ktoś ma nie takie wyciskane jak ja, to możecie zrobić tak jak, tak jak wy macie. Wyciskamy je i widzimy się, jak już wycisnę. Farbki już wycisnęłam i przyda Wam się też jakiś pędzelek do nakładania, na przykład takiej grubości. Bierzemy pędzelek i nabieramy farby danego koloru i nakładamy. Możemy dać, malujemy. Bierzemy kolejny kolorek, kolorek. I tu nakładamy. Nie wiem, czy uda mi się wszystkie wykorzystać, bo to dosyć mało miejsca jest, ale postaram się. I ostatni kolor to będzie niebieski. Niestety nie wykorzystałam tylko fioletowego, bo trochę za dużo go, za dużo kolorów wzięłam. Dobrze, mam. I jeszcze dam tutaj, a w sumie później to dam. Bierzemy nasz główny pędzelek I najważniejsza rzecz teraz. Wcieramy w ten sposób. Proszę. Tak jakby tam macie. O. I wyszedł nam już tutaj ładny kotełek. Teraz zdejmujemy taśmę, jeśli macie. I zdejmujemy kartkę. Tutaj niestety trochę przymokło, ale to, wyczy- to wyczyścimy. I widzimy się, jak wyczyszczają. Tylko tak niestety udało mi się doczyścić, ale przynajmniej jakoś jest. Teraz to wytniemy. Oczywiście nie tak jak poprzednio, tylko już takim kołem. Zrobimy z tego takie koło. I mam nadzieję, że chociaż tak się uda. Dobrze. Mamy koło i teraz poczekamy jeszcze chwilę, aż wystygnie tak zwano. Może nie wystygnie, ale się do końca wysuszy. Wysuszyło się już. Nasze skończone dzieło wygląda tak. Trochę tam wystaje, ale ładnie wygląda. Tak wygląda do góry nogami. Oczywiście nie używam, nie używam fioletowego, bo się nie zmieścił, ale przynajmniej efekt jest naprawdę ładny. A, jeszcze jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia! A tak nawiasem mówiąc, zachęcam Was do subskrypcji kanałów Gry na Podium, Swieniu Gaming oraz Piotreku, a na TikToku Moje Psiaki. I do zobaczenia jeszcze raz.